Kochani, bardzo serdecznie witam Was wszystkich i zapraszam na kolejną refleksję. Otóż w naszym programie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na dwie kolejne księgi. To księgi Ezdrasza i Nehemiasza. Tak naprawdę chodzi o jedną księgę. Pierwotnie rzeczywiście te dwie dzisiaj wyodrębnione księgi biblijne, które noszą imiona proroków, a co ciekawe, to nie oni są autorami. Tym razem te księgi noszą tytuły z imionami nie autorów, ale bohaterów. To Ezdrasz i Nehemiasz są bohaterami tych ksiąg. Otóż pierwotnie te dwie księgi stanowiły jedną całość. Zostały podzielone dopiero przez Orygenesa w III wieku na dwie części i dzięki temu wyodrębniono dwie księgi w naszym chrześcijańskim kanonie, ze względu przypuszczalnie dlatego, że właśnie Orygenes postanowił ukazać oddzielnie losy każdego z tych proroków. Natomiast gdybyśmy sięgnęli do Septuaginty, czyli do greckiego wydania Pisma Świętego, to zobaczymy, że tam jest to jedna księga, która nosi tytuł drugiej księgi Ezdrasza. Księga ta powstała w IV wieku przed Chrystusem, ale opowiada o czasach nieco wcześniejszych. Zechciejmy więc w tym wprowadzeniu, tak systematycznie, jak staramy się czynić to zawsze, w trzech odsłonach popatrzeć najpierw na historię, o jakiej opowiadają obydwie te księgi. Po drugie, popatrzymy sobie na dwie najważniejsze instytucje religijne, które wtedy zaczynają funkcjonować w judaizmie. Mianowicie przypomnimy nieco instytucję świątynną i wspomnimy o instytucji synagog. I w trzecim punkcie opowiemy sobie o reformach religijnych, które zostały wprowadzone przez obydwu tych proroków, które to reformy dały początek zupełnie nowej jakości nurtowi w religii judaizmu, który to nurt nazywamy judaizmem biblijnym. I tak, po pierwsze, historia. Otóż księgi Ezdrasza i Nehemiasza opowiadają o wydarzeniach w dziejach Izraela, które miały miejsce w latach od 538 przed Chrystusem do 420 przed Chrystusem. W roku 538 przed Chrystusem na starożytnym Bliskim Wschodzie zaczyna panować król perski Cyrus. To Persowie pokonali Babilończyków i oni stali się dominującym mocarstwem na całym starożytnym Bliskim Wschodzie.
Król perski Cyrus jest człowiekiem tolerancyjnym dla podbitych ludów i dlatego pozwala im czcić swoich bogów, natomiast samym Żydom zezwala na powrót do Jerozolimy i na odbudowę świątyni. Nie jest to łatwe, ale rzeczywiście część Żydów początkowo decyduje się na powrót do zburzonego i leżącego w gruzach miasta i odbudowę świątyni. Obie księgi opowiadają o perturbacjach, które spotykają tych wracających z niewoli wygnańców. I to wszystko dzieje się za czasów króla Cyrusa, który notabene jako jedyny poganin w Biblii nazwany został Mesjaszem, pomazańcem, czyli namaszczonym. Tak właśnie autor biblijny odczytał to, co się wydarzyło, iż było to z namaszczenia Bożego, z pomazania Bożego, iż Cyrus wydał dekret zezwalający Żydom na powrót do ich ojczyzny. Kochani, całe te dwie księgi opowiadają o panowaniu perskim aż czterech królów. Jest to Cyrus, później Dariusz I, później Kserkses i Artakserkses. Takie właśnie imiona nosili ci perscy królowie, władcy, za których to panowania rozgrywa się akcja opisana w obydwu tych księgach. Początkowo Żydzi nie bardzo kwapili się do tego, aby powracać do zburzonej Jerozolimy. Bo spróbujmy sobie to wyobrazić. Kiedy niewola rozpoczęła się w roku 587 albo 6 przed Chrystusem, czyli pół wieku wcześniej, to Żydzi zostali tam uprowadzeni i tak naprawdę ci, którzy byli wtedy w sile wieku, już nie żyli. To ich potomkowie, ich dzieci, ich wnuki mieszkali w Babilonie, wiodło im się całkiem dobrze, dosyć łatwo zgromadzili majątek, czuli się w miarę swobodnie, zarówno pod władzą Babilończyków, którzy skupieni byli na walce z Persami właśnie, a nie bardzo zajmowali się podbitym narodem żydowskim. Dzięki temu pewna swoboda była w diasporze żydowskiej, Żydzi się bogacili, budowali domy, budowali pierwsze synagogi, więc była to niewola, ale wcale nie taka uciążliwa. I teraz nagle pojawiają się głosy, że trzeba wrócić do Jerozolimy, odbudować zburzone <laughs> miasto. Natomiast tylko ze słyszenia wiedziano, jak to miasto wygląda. Tylko ze słyszenia ci, którzy mieli powrócić, Wyobrażali sobie, jak będzie wyglądać ich życie, więc bardzo trudno im było porzucić to wygodne życie w Babilonii. Dlatego ta pierwsza fala powrotu bezpośrednio po dekrecie króla Cyrusa była bardzo niewielka. Zorganizowano natomiast dwie kolejne fale powrotu. Pierwsza miała miejsce w roku około 420 przed Chrystusem, a druga w 395 przed Chrystusem. To właśnie Żydzi powracający w tych trzech falach zabrali się za reorganizację życia miejskiego i reorganizację życia. Przejdźmy teraz do drugiej części naszych rozważań, a mianowicie do dwóch instytucji, które wtedy zaczęły funkcjonować w judaizmie, instytucji religijnych. Otóż odbudowa miasta i świątyni rozpoczęła się w roku 420. Początkowo skoncentrowano się jedynie na odbudowie murów miejskich, dlatego że Jerozolima miała być miastem warownym. Jej mieszkańcy mieli się czuć tam bezpiecznie. I dopiero kiedy stanęły mury, zabrano się za odbudowę świątyni jerozolimskiej. Odbudowie świątyni przewodził architekt o imieniu Zorobabel. To jego imię pojawia się często w księgach, nad którymi będziemy się pochylać. To on nadzorował wszelkie prace. I musimy zdać sobie sprawę, że już wtedy bardzo zaczęto dbać o czystość rytualną nawet pracowników świątyni. Otóż wyobraźmy sobie, że to wtedy właśnie do Judei, do Jerozolimy, do budujących świątynię przybyła delegacja Samarytan, czyli Żydów mieszkających w Samarii, tak przynajmniej o sobie myśleli sami Samarytanie, i powiedzieli, że są gotowi pomóc swoim braciom, którzy wrócili z niewoli, w odbudowie świątyni. Pomoc ta jednak została odrzucona, nie została przyjęta, bo Żydzi, którzy powrócili z Babilonii, uznali, że Samarytanie nie są już godni miana Żydów, bo wchodzili w związki małżeńskie z poganami. To właśnie wtedy rozpoczął się konflikt, który trwał bardzo długo. Jego ślady widzimy bardzo wyraźnie na kartach Ewangelii, kiedy to Jezus siada przy studni Samarytanki, a uczniowie dziwią się, dlaczego rozmawia z kobietą, która uważana jest za nieczysta, która uważana jest za pogankę. Otóż obrażeni Samarytanie sami wybudowali sobie wtedy swoją własną świątynię na górze Garizim, zaczęli oddawać tam kult i choć sami czuli się spadkobiercami religii mojżeszowej, to pozostali Żydzi za takich ich nie uważali. Tak więc od tego momentu rozpoczyna się konflikt pomiędzy Żydami i Samarytanami, który trwał także przez całe stulecia.
I musimy zdać sobie sprawę, że w odbudowanej świątyni jerozolimskiej nie było już Arki Przymierza. Mówiliśmy o tym w poprzednich wprowadzeniach, więc nie będziemy tej historii powtarzać. Natomiast warto z punktu widzenia chrześcijańskiego zwrócić uwagę na bardzo ciekawy fakt. Otóż znamy już architekturę świątyni jerozolimskiej. Najważniejsze było miejsce najświętsze, w którym mieszkał Bóg, w którym początkowo stała Arka Przymierza, znak obecności Boga, Boga Jahwe. I do tego miejsca najświętszego wchodził jedynie raz w roku arcykapłan w dzień pojednania, aby pokropić je krwią ofiar. To miejsce było oddzielone kotarą przedstawiającą sklepienie niebieskie. Natomiast przed tą kotarą, przed tą zasłoną w miejscu świętym stał stół chlebów pokładnych, 12 chlebów symbolizujących 12 pokoleń Izraela, ale jednocześnie te chleby po hebrajsku nazywały się lechem hapanim, co oznacza chleby oblicza, symbolizowały więc oblicze Boga. I tam także stała menora, siedmioramienny świecznik, nieustannie płonące światło przed miejscem najświętszym. Zwróćmy więc uwagę, jak bardzo ta architektura świątyni jerozolimskiej przypomina nasze katolickie kościoły i jak bardzo jest ona zapowiedzią, tutaj uwaga, prawdy o Trójcy Świętej. Arka Przymierza w miejscu najświętszym to odpowiednik tabernakulum i wiemy, że to jest obecność Boga. Otóż Żydzi wierzyli, że w Arce Przymierza, a dokładnie nad nią, pomiędzy skrzydłami cherubinów, które stały na wieku Arki Przymierza, mieszka Bóg, boska Szekina. Bóg Ojciec to Arka Przymierza. Stół chlebów pokładnych symbolizuje oczywiście Chrystusa. Te chleby są zapowiedzią Eucharystii, zapowiedzią Komunii Świętej, są z jednej strony chlebami oblicza Boga, ale z drugiej strony są przygotowane przez ludzi, przez kapłanów, są więc ofiarą człowieka, dokładnie tym, czym jest Eucharystia. I wreszcie menora symbolizuje Ducha Świętego. Gdy czytamy drugi rozdział Dziejów Apostolskich, widzimy, że Duch Święty zstąpił na zgromadzonych apostołów w wieczerniku w postaci ognistych języków i nad każdym z nich spoczął jeden. Te ogniste języki płonęły w świątyni jerozolimskiej w światłach menory. Tak więc w tajemniczy sposób pośrednio Bóg w architekturze świątyni jerozolimskiej przypomina nam prawdę o Trójcy Świętej. Oprócz tego że odbudowano świątynię i rozpoczął się w niej kult, to Żydzi przywiedli z Babilonii także zwyczaj budowania synagog. Dlatego, że pozbawieni świątyni w niewoli babilońskiej gromadzili się najpierw w prywatnych domach, a później właśnie budowano specjalne budynki użyteczności publicznej zwane synagogami. Synagogę to po grecku zgromadzenie, aby modlić się tam, aby gromadzić się na czytanie Biblii i na poznawanie prawa. Ten zwyczaj budowania synagog, nieistniejący wcześniej w Izraelu, pojawił się po powrocie wygnańców z niewoli babilońskiej i tak trwa do dnia dzisiejszego. I wreszcie trzeci punkt naszych dzisiejszych rozważań, wprowadzenia do Księgi Ezdrasza i Nehemiasza, to reformy religijne, jakie ci dwaj prorocy dokonali. Kiedy stanęła już świątynia, kiedy wznowiono w niej kult, to Ezdrasz i Nehemiasz zaprowadzili następujące prawa. Pierwsze związane były ze świątynią. Otóż każda rodzina żydowska była zobowiązana składać ofiary w świątyni jerozolimskiej. Była zobowiązana dostarczyć odpowiedniej ilości drewna, aby nieustannie mógł płonąć płomień na ołtarzu całopalenia. Wiemy, że Jerozolima była otoczona przez bardzo niewielkie roślinność, przez bardzo niewielkie lasy, niewielkie drzewa. To był w dużej mierze taki, można powiedzieć, teren pustynny. Dlatego trzeba było do Jerozolimy to drewno dostarczać. Dalej należało płacić podatki, normalnie finansowe podatki na utrzymanie świątyni, całego personelu, kapłanów, lewitów, na sprawowany tam kult. No i wreszcie wprowadzono regalim, czyli święta pielgrzymie. 3 razy do roku każdy mężczyzna był zobowiązany według prawa pojawić się w świątyni jerozolimskiej. To były święta Paschy, święta namiotów i święta tygodni, czyli Pięćdziesiątnica. Te wszystkie reformy związane były ze świątynią. Oprócz tego wprowadzono zakaz handlu w dzień szabatu. Szabat stał się coraz bardziej takim dniem świętym. Wprowadzono zakaz małżeństw mieszanych. Tu wspomnijmy właśnie kazus Samarytan. Ezdrasz i Nehemiasz zakazywali takich małżeństw z pogankami. Nawet jeden z proroków domagał się, aby już zawarte związki zostały rozerwane, aby Żydzi wręczyli swoim żonom listy rozwodowe, jeżeli te były pogankami.
I ostatnia rzecz, o której warto wspomnieć, to to, że nakazano także wtedy już bardzo regularnie dokonywać obrzezania chłopców. Wcześniej ten zwyczaj już istniał w prawie, ale nie był przestrzegany tak bardzo systematycznie. Dopiero prorocy Ezdrasz i Nehemiasz wprowadzili go jako obowiązkowy. Tak więc wyglądały reformy religijne Ezdrasza i Nehemiasza. Wspomnijmy także, że od tego czasu Żydzi posługiwali się na co dzień językiem aramejskim. Język hebrajski został zapodziany w Babilonii. To tam zaczęli mówić językiem aramejskim i od tego czasu już do czasów Jezusa i później mówiono językiem aramejskim. Natomiast język hebrajski stał się językiem świętym, Laszon HaKodesz po hebrajsku stał się językiem Biblii. Przestano też w tym czasie wypowiadać imię Jahwe ze względu na szacunek. I gdybyśmy spojrzeli tak bardzo globalnie na sytuację Żydów, to musimy zdać sobie sprawę, że oprócz tego, co dzieje się w Jerozolimie, zostaje wznowiony kult, to umacnia się diaspora żydowska. Otóż nie wszyscy Żydzi z Babilonii powrócili do Jerozolimy, bardzo wielu tam zostało i w Babilonii stworzyło się takie centrum akademickie żydowskie, to właśnie po wielu wiekach właśnie tam powstaje Talmud, ogromne dzieło, które jest komentarzem do Tory, ale także wzmacnia się diaspora żydowska w Egipcie. Otóż silny ośrodek istnieje w Aleksandrii, nad Morzem Śródziemnym, to w drugim, w trzecim wieku przed Chrystusem tam zostanie przetłumaczone Pismo Święte na język grecki, z języka hebrajskiego, czyli właśnie wspomniana dzisiaj Septuaginta. Natomiast na południu w Egipcie, na wyspie na Nilu, również powstaje bardzo silny ośrodek żydowski. Nawet wbudowano tam świątynię, podobną do świątyni jerozolimskiej. Jak wiemy, niektórzy twierdzili, że właśnie tam została ukryta Arka Przymierza wywieziona ze świątyni jerozolimskiej przez kapłanów. To tylko hipoteza, nie mamy pewności, że tak było, ale być może właśnie tak. Mamy więc przynajmniej trzy silne ośrodki diaspory żydowskiej. Rozpoczyna się więc zupełnie nowy okres religijności Żydów, okres, który nazywamy judaizmem biblijnym, który trwa właśnie od czasów Ezdrasza i Nehemiasza aż do roku 90 naszej ery. Tak więc Jezus był wyznawcą judaizmu biblijnego, a w roku 90 powstaje nowa forma judaizmu, którą nazywamy judaizmem rabinicznym i która trwa aż do dnia dzisiejszego. Bardzo serdecznie, gorąco dziękuję za uwagę.